Poczekajcie. Już zapomniałem, jak się nagrywa tanie danie. Muszę przywołać rytuał pieniężny. Drobniaki. Zero jedzenia w lodówce. Kurwa, dużo mamy. Ale beznadziejne. To mogę sobie udawać, jakby nic nie było. Tak. Jeszcze tylko brakuje jakiegoś projektu na studia i już będę gotowy do roli. No ale trudno. Nigdy się nie jest w 100% gotowych do niczego. Witam serdecznie w kolejnym odcinku Taniego Dania. Co ten ryż tu robi? Dzisiaj mamy makaron dobrusie, pietrusie, włoszczusie, pudlichanę, jak to się nazywa oprócz bulionu? Winiara, natka pietruszki, latka nietruszki. Dzisiaj robimy zupę, moi drodzy, zupę. Ząb, zupa zębowa, pomidorowa. Jak się robi zupę? No bo jest woda, są te rzeczy, jest pomidorowa gdzieś tam, na końcu tego równania. Po drodze, jak to się dzieje, zobaczymy sami, bo ja nie mam pojęcia. Zawsze widziałem, że tam mama coś robiła, ale wtedy uciekałem, żeby nie musieć pomagać, więc na pewno wodę. Dobrze. <clears throat> Mówili, nie ściągaj, bo się niczego nie nauczysz, a się nauczyłem, żeby ściągać. Zupa pomidorowa, składniki, dobra, zupa pomidorowa. Na bazie rosołu wszyscy mówią, ale ja nie mam rosołu, to co? Bo to w ogóle obczytałem, każdy mówi, żeby pomidorową z rosołu. To jest jak origami. W origami też macie te takie bazowe figury i z nich się potem rozpoczyna dalsze origamowanie. Dobra, dobra, dobra. Starannie umyte udka kurczaka. Jestem wege. Walić mięso. Nie wiem, pewnie trzeba gotować. Jakby po co ja się zastanawiam w ogóle?
Dobra, to ja ci powiem.
Oszukać chcesz mnie?
Nie gotujesz samej wody, tylko gotujesz włoszczyznę.
Ty, ale mogę już dać, żeby się grzało. No to poczekam z tym, dobra.
Ale ty musisz mi psuć noże.
Tego się nie da obrać, więc to się po prostu ciacha, tak?
Umyć.
Że to się umyje w garnku.
Ale z tego będziesz miał zupę. Chcesz mieć tam wszystkie brudy, które się wyparzyły?
Tak. Jakie to jest ładne. Wzorki, szlaczki, puzzle.
Się i tak później wyjmuję w sumie.
Jak wyjmuję? Jak wyjmuję? Ja to będę jadł. No czemu się wyjmuje? Czemu się wyjmuje? No przecież to jest dobre. Dobra, gitara. Wrzucamy do gara.
A może pokrój najpierw całe, zanim obierzesz selera, pietruszkę.
A obieraczka nam się zepsuła dzisiaj. W ogóle, dobra, patrzcie, jak nie... No jak zwykle trzeba was uczyć.
I ja to zawsze kroiłam wzdłuż.
Ale czy to ma znaczenie? To nie ma żadnego znaczenia. Mogę nawet siusiaka z tego wyciąć. Cześć, Sasito! Dobra, to? Co to?
Seler.
To jest do rorku. I trzymaj. Oj, to jest co? Seler? Kalarepa?
Pietruszka.
To jest seler? Kalarepa?
Seler.
Dla mnie to wszystko to jest warzywo po prostu. Powiedzmy sobie szczerze, po co to znać? Po co to znać? I tak kupujesz to, nie? Mylę się czy się nie mylę? No może się przydaje niektórym tam, nie? Ale czy mi się przydaje? Przechodzimy do clue programu. Tylko że to jeszcze nie jest zupa, to jest na razie woda z czymś. Wrzucimy bulion. Może być za bardzo warzywne? Nie wyobrażam sobie tego. Co?
Najwyżej dolejesz wody, no.
Za bardzo smakuje warzywami. Dam dwa. Na dobrą sprawę gotowe zupy, fajne. Nie, jeszcze trzeba...
Możesz dać na gorąco palniki w sumie.
Ty masz łeb, Doro. Ja myślę, że to ja jestem mądry, a Doro mnie tak zaskakuje. Każdy mnie zaskakuje, to chyba znaczy, że jestem głupi. Ale nie dopuszczam do siebie tej myśli.
Możesz dać połowę cebuli tylko, żeby nie była zbyt cebulowa.
Teraz biorę tak i robię i tak. Dobra, jak to się robi?
No urywasz tam listki, no.
Improwizacja. Czy ona krzyczy? O, zapach zupki. Dobra, mieszamy. Uuu, już taka... Mógłbym się kąpać w takiej. Zanim zaczniecie mieszać ręką, dajcie do majtek, bo szlachetnego smaku zupie. I dobra, ona jest strasznie warzywna. To będzie...
A kupujesz przecier pomidorowy? To nie jest przecier pomidorowy.
Ty kupiłaś. Dobra, kto pytał. Dobra. Oj, zżygałem się. Dobra, trzeba zrobić tak zwany zacier. Coś tam. To będzie dobre.
Przecież to jest miska kota.
Oho! No faktycznie, obrazi się jak pożyczę. Podczas procesu gotowania wytarł wyciągam łyżką cytoką tak zwane szumowiny. Usuwanie szarej lub białej piany z powierzchni jest konieczne, ponieważ może zepsuć smak zupy. Gotujemy przez 20 minut. Wyjmujemy mięso. No to jak się zaparzy to wszystko, to dodajemy pomidory. Bez skórki, parzone. Nie mam pojęcia, co to znaczy. I przecier pomidorowy.
Nie było przecieru w przepisie, a właśnie przeczytałeś, żeby dodać przecier.
Mhm. Aha, on to jest koncentrat, a ja myślałem przecier. No bo jeden, dwie łyżki. No to dodam tego po prostu.
Ale to nie jest to samo.
Ale tak na dobrą sprawę czym się to różni? To ma po prostu mniej wody, czyli jak to dodam do wody, to tak jakbym dodawał przecier, tylko zmniejszy... No rozumiesz. Ja to testuję, żebyście wy nie musieli. To wszystko się dusi, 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 smacznej kawusi. I to drugie.
Pomidora obiera się tak, że najpierw gotujesz wodę i sparzasz go wrzątkiem. Zanim włożysz go do wrzątku, nacinasz taki iksik na... żeby skórka odeszła.
A mogę go dać ze skórką po prostu? Nie, no nie, to nie ma sensu. Cena ugotowania pomidora, czy tam zalania i obrania go ze skórki jest o wiele mniejszą, jest większą, droższą, jest gorszą.
Nie opłaca się ten kurs wymiany za to, żeby te skórki tam nie pływały. Change my mind. Może zmienię drazda. Dobra. I pomidoro you. I pomidoro. Dobrze. No i co się robi, jak się zupa gotuje w Lola, no? 15 minut? Chociaż jak piknę Illaoi, to zdążę w 15 minut rankeda. Bo przejebie. Makaron. Jak się gotuje makaron? Przypomnij mi.
Stawiasz wodę, wrzucasz do gotującej wody.
Widzę, że odrobiłaś lekcję. Makaron Dobrusia. Tylko złoty 29. Być taką osobą, takim influencerem, który nie reklamuje właśnie Nike'ów, Maka czy cokolwiek takiego, tylko jakiś makaron Dobrusia. Niteczki z kurkumą. Dobrusia? Tu się zaczęło gotować. Wrzucamy całość. Nie posoliłem. A to ma znaczenie w ogóle? Dobra, teraz tu. Mało miejsca w tym garnku. Garku. Dobra. Siup, siup, chlup, chlup, chlup. Lub. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Skoro dwie łyżki przecieru, to koncentratu dwie łyżeczki? Trzy łyżeczki. Dwie. Jedna? Zobaczymy. Ah, szuba duba duba. Siabadabada.
Nie, chlap nie przy...
Dobra. Czemu to ma kolor gówna? Te, skręć trochę makaron, żeby nie paparon. Nie, bo ja wiem, bo ja widziałem trik, że zostaw drewno, bo drewno coś tam i wtedy to nie siuplap. A w ogóle nie, jest pomidorowa z ryżem jedzona czasami. I dobra, jedźcie se z ryżem, ale ja wolę z makaronem. Kto woli z makaronem, kto woli z ryżem. To w komentarzach tam można jakoś zagłosować. A jak ktoś z ziemniakami je pomidorową? Na pewno są takie zwyrole. No a wiecie, ja nie oceniam. Chcecie, to sobie jedzcie, ale... Jeszcze troszeczkę, tyci, tyle. Trzeba zrobić śmietanę. 200 ml, a to jest 200 gram. Aż tyle? Popatrzcie. Najpierw pisało, żeby z zimną, żeby to było takie płynne trochę. I teraz, proszę Państwa, się dzieją cuda, ponieważ z tego, co Doro mi powiedziała, śmietana się coś tam ścina, więc trzeba ją tak jakby, wiecie, powoli przystosować do tego, tak, żeby się tu... Zapraszacie nowego kolegę do towarzystwa. Powoli, nie? W małych ilościach, bo inaczej ktoś się po prostu się zniechęci. Śmietana jest jak ludzie. Nie żeby coś, ale póki co to wygląda bardziej apetycznie od tego. Aj, makaron. No. Co jest, kur? Taki bez smaku. Ale kupsko. I teraz mamy zagadkę.
Może rozdziel to na dwa garnki.
Jak zwykle. Doro jest 3 razy mądrzejsza ode mnie. Trzeba działać szybko. Dobra. Pa, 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 pa. Siabaryba. Dobra, to trzeba zrobić pewnie jednym ruchem. Nie ma mnie na tyle. Nie.
Mogłem cię posłuchać. Ale czym byłby ten program, jakbym cię słuchał cały czas? Łatwo! Oj, a to jest takie mniej gęste. Trzeba wymieszać proporcje warzyw, bo tu jest dużo, a tu jest mało. Dobra, i nasza pomidorowa jest właściwie gotowa. Przypraw, liść laurowy, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, jeden, jeden. Sól, sól, pieprz. O, u, a, u, a. Można udawać, że smakuje jak pomidorowa. Natka, pietratka. Przesiąknie i wtedy już jest gotowe. Muszę powiedzieć, czy to dobre wyszło, czy wyszło tak jak każde inne moje danie, czyli najlepsze. Ej, grube! Tego maka... <coughs> Pieprz. No nie wygląda tak jak pomidorówka, którą robiła moja mama. Konsystencja jest taka, tam już jest makaron, tu jest dużo tych warzyw. Spróbujemy, no, kurde. Druga szansa. No może faktycznie bez tych warzyw mogło być ciekawe. No nie, no zobaczymy, zobaczymy. Ja sobie jeszcze posolę. Tak na wierzch zobaczyć, jak to smakuje z taką dużą ilością <laughs> soli. Też dlatego, że mam sparzony język, a to jest gorące. I to przeszkadza w smakowaniu. Dobra. Zupy należy spróbować z kilku różnych tutaj podejść, może każdego dania. Aha.
Smakuje jak pomidorowa czy jarzynowa?
Tak, coś pomiędzy. Powiem wam, że jest dobre w sumie. Nie wiem, czy zjem dzisiaj dwie miski takie, bo jest też, kurde, sycąca przez tą ilość tych warzyw. Oba! Cena. 16 zł za tyle dania. Trzy, ale takie spore, sycące porcje. Trudność przygotowania. Zeszły dwa garnki, no tutaj trzeba było trochę operować, obrać, pokroić. To takie średnie, takie tam coś trzeba porobić, no. Smak. No ciężko mi ten smak tu położyć na skali. Dlatego, że to jest zupa i to jest trochę co innego. Takie 7 na 10, ale w skali zupowej. Patrzcie, jaki Doro ma fit. Doro, zakładasz kanał modowy.
Ej, pachnie bardzo ładnie. No, jak na twoją pierwszą zupę, to ja bym dała nawet 8.
Easy. Tym samym zapraszam. Dzięki Pomidoro za nagrywanie. Była bardzo smaczna. Co tam jeszcze wam mówić? No nam żyjcie tanio, ale też jak chcecie. Nie wiem, jak się żegna nagle na filmie. Zapomniałem, napiję się wody. Cześć.